Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Angelika Kargulewicz i w dzisiejszym odcinku poruszymy temat niezwykle istotnego produktu spożywczego. Często rozmawiając w gabinecie z pacjentami słyszę, że jak owies to tylko dla konia. Ale czy faktycznie owies to tylko i wyłącznie pasza dla zwierząt? Czy może akurat człowiek, jedząc regularnie owies i produkty na nim bazujące, może czerpać wiele istotnych korzyści? Jeżeli interesuje Państwa to, jakie walory odżywcze, zdrowotne, bioaktywne prezentuje owies i jakie kompozycje kulinarne można z owsa przyrządzić, to serdecznie zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Na początek kilka niezależnych faktów żywieniowych związanych z owsem. Mianowicie jaka jest wartość kaloryczna owsa? sto gramów, czyli około takie dziesięć łyżek owsa dostarcza około trzystu sześćdziesięciu sześciu kilokalorii, czyli porównując do innych zbóż jest to bardzo zbliżona wartość. Ale co takiego unikatowego znajdziemy właśnie w owsie? Mianowicie owies dostarcza sporych ilości białka. W stu gramach owsa znajdziemy nawet dwanaście gramów protein. Innym takim niestandardowym składnikiem produktu zbożowego, jakim jest owies, jest to też, że zawiera stosunkowo dużo tłuszczu. W stu gramach owsa znajdziemy nawet siedem gramów tłuszczu. I jeżeli mówimy o jakości tego tłuszczu, to głównie są to jedno- i wielonienasycone kwasy tłuszczowe o bardzo korzystnym wpływie na nasze zdrowie. Mówiąc też o takim składniku, który wpływa na walory owsa, niezaprzeczalnie musimy tutaj powiedzieć o wysokiej zawartości błonnika pokarmowego. W stu gramach owsa znajdziemy nawet siedem gramów błonnika pokarmowego. I tutaj chciałabym się na chwilę zatrzymać, bo ten błonnik jest taki bardzo unikatowy, jeżeli mówimy właśnie o owsie. Mianowicie frakcja błonnika pokarmowego, która występuje właśnie w błonniku owsa, to tak zwany beta-glukan. Frakcja błonnika rozpuszczalnego o unikatowych walorach, jeżeli chodzi o nasz przewód pokarmowy, o mikrobiotę i inne cechy, wartości bioaktywne. Niezaprzeczalnie owies to też źródło kluczowych związków bioaktywnych i tutaj można wymienić bardzo bogatą frakcję polifenolową. I dlaczego warto jeść owies? Mianowicie regularne spożywanie owsa wpływa korzystnie na parametry metaboliczne. Pomaga wyregulować parametry profilu lipidowego, w tym głównie obniżyć stężenie cholesterolu frakcji L D L. Regularne spożywanie owsa to także wpływ na kontrolę masy ciała. Jak pokazują badania, regularne spożywanie owsa wpływa na zmniejszenie obwodu talii i zmniejszenie masy ciała. Mówiąc też o efektach wynikających ze spożycia owsa, warto, e, uwzględnić tutaj wpływ na wartości ciśnienia tętniczego krwi. I mówiąc o tych walorach, chciałabym przytoczyć badanie, które było prowadzone w populacji chińskiej. Mianowicie w populacji chińskiej wybrano w populacji osoby, które jadły codziennie sto gramów owsa i porównywano efekty, które uzyskały te osoby, do osób, które spożywały taką samą ilość, ale pszenicy. Jak się okazuje, osoby, które jadły owies, Po pewnym czasie prezentowały o wiele lepsze parametry, jeżeli chodzi o stężenie cholesterolu frakcji L D L. Doszło do nich, u nich do obniżenia obwodu talii i również obniżyło się ciśnienie tętnicze krwi. Można by zadać sobie pytanie, czy faktycznie może populacja chińska jest w szczególności wrażliwa na takie działanie owsa, ale nic bardziej mylnego. Do podobnych wniosków doszli badacze, którzy takie badanie przeprowadzili u osób, które zamieszkują Stany Zjednoczone. Mówiąc o czynniku, który wpłynął na tak spektakularne efekty, tutaj badacze jednoznacznie wskazali na beta-glukan, czyli frakcję błonnika rozpuszczalnego, która w owsie występuje. Mianowicie beta-glukan zwiększa lepkość treści pokarmowej w przewodzie pokarmowym, co wpływa na opóźniane opróżnienie żołądkowe, co może też wpływać później na lepszą kontrolę apetytu. Wykazano również, że beta-glukan zmniejsza reabsorpcję kwasów żółciowych i ich ponowny powrót do wątroby. I też wykazano, że to właśnie beta-glukan jest odpowiedzialny za te tak korzystne efekty i metaboliczne, i antropometryczne, biorąc pod uwagę kontrolę masy ciała. Jedzenie owsa będzie też zalecane dla osób z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej. Dlaczego tak się dzieje? No moglibyśmy powiedzieć, że przecież owies dostarcza skrobi, czyli rodzaj węglowodanu, czyli możemy się domyślać tutaj, że po spożyciu będą duże wzwyżki stężenia glukozy w surowicy krwi. Ale jak się okazuje, płatki owsiane, w szczególności te najmniej przetworzone, oprócz tego, że zawierają skrobię, zawierają też właśnie wspomniany już wcześniej beta-glukan oraz związki polifenolowe, które wręcz mogą stabilizować stężenie glukozy oraz insuliny. Mówiąc też o walorach zdrowotnych owsa, warto wspomnieć o wpływie na potencjał antyoksydacyjny. Regularne spożywanie owsa może taki potencjał antyoksydacyjny wzmocnić, a za to odpowiedzialne są związki polifenolowe, które w owsie występują. I tutaj chciałabym wspomnieć przede wszystkim o unikatowych dla owsa tak zwanych awenantramidach. Awenantramidy to specjalne związki polifenolowe, które wykazują efekt przeciwzapalny. I tutaj na przykład mogą zmniejszać ryzyko rozwoju choroby wieńcowej. Zaobserwowano też, że te związki polifenolowe mogą zmniejszać utlenianie cząsteczek L D L, czyli cholesterol, cząsteczki o niskiej gęstości. I dzięki temu też zmniejszać ryzyko tak zwane aterogenne. I finalnie przekłada się to na zmniejszone ryzyko rozwoju miażdżycy. Codzienne, regularne spożywanie owsa to także wpływ na zmniejszone ryzyko rozwoju chorób nowotworowych. Potwierdzono, że awenantramidy w połączeniu ze wspomnianym już wcześniej beta-glukanem wykazują tak zwany efekt antyproliferacyjny, czyli zmniejszający namnażanie komórek nowotworowych. Czyli spożywanie owsa może przyczynić się do zmniejszonego ryzyka rozwoju na przykład nowotworów skóry, przewodu pokarmowego oraz innych narządów. Mówiąc o walorach owsa, chciałabym też wspomnieć o wpływie na nasz układ odpornościowy. Co ciekawe, spożywanie owsa dostarcza błonnika rozpuszczalnego, a ten błonnik rozpuszczalny jest fermentowany przez bakterie bytujące w naszych jelitach. Efektem takiego działania jest powstawanie tak zwanych krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, kwas masłowy, octowy, propionowy.
I te kwasy jako taki element postbiotyczny regulują nasz ogólny metabolizm, wpływając też korzystnie na pracę układu odpornościowego. Tak więc jeżeli chcemy zadbać o odporność, warto do codziennej diety włączyć no właśnie owies. Mówiąc też o walorach, to tutaj już w sumie powiedziałam, że efekt prebiotyczny, bo można by powiedzieć, że płatki owsiane, owies to także element prebiotyczny, czyli pożywka dla dobrych bakterii w naszym jelicie. Jeżeli chcemy zapobiegać tak zwanej dysbiozie jelitowej, chcemy zadbać o stan higieniczny naszych jelit, to zdecydowanie warto włączyć do codziennej diety beta-glukan. A jeżeli włączyć beta-glukan, to spożywać produkty na bazie owsa. Prebiotyk beta-glukan, który występuje właśnie w owsie, stymuluje namnażanie korzystnych bakterii, takich jak bakterie z rodzaju, rodzaju na przykład Lactobacillus oraz Bifidobacterium. Jak wybrać owies, żeby faktycznie cieszyć się walorami zdrowotnymi płynącymi ze spożycia produktów na bazie owsa? Mianowicie udokumentowano, że najlepszy efekt zdrowotny i hipolipemizujący i wpływający na kontrolę masy ciała wynika ze spożycia produktów charakteryzujących się dużą masą cząsteczkową. Co to oznacza w praktyce? Mianowicie jak najmniej przetworzone produkty na bazie owsa. Czyli jeżeli mają Państwo do wyboru płatki owsiane górskie albo te instant błyskawiczne, to o wiele lepiej jest wybrać te płatki owsiane górskie, czyli jak największa cząsteczka. A jeżeli chcielibyśmy jeszcze zintensyfikować efekt zdrowotny wynikający ze spożycia owsa, to warto włączyć do codziennej diety dodatkowo otręby owsiane, bo w otrębach owsianych zawartość beta-glukanu jest jeszcze wyższa i dodatkowo też związki polifenolowe, o których wcześniej wspominałam, awenantramidy, występują również w zwiększonych ilościach. Pytanie teraz, jak przygotować na co dzień takie płatki owsiane, żeby faktycznie były one dla nas atrakcyjne. Mówiąc o przygotowaniu standardowej owsianki, tutaj na pewno takie owsianki oprócz płatków owsianych, żeby zintensyfikować efekt prebiotyczny, efekt bioaktywny, właśnie warto dodać otrębów owsianych. Mogą Państwo taką owsiankę przygotować albo na mleku zwyczajnym krowim dobrej jakości, albo na napoju roślinnym. I jeżeli mamy do czynienia z osobą, która ma zaburzenia gospodarki węglowodanowej, to lepiej za bardzo takiej owsianki nie rozgotowywać. Krótkie gotowanie w zupełności wystarczy. I tutaj też zaleciłabym, żeby urozmaicić taką owsiankę i żeby codziennie była to nowa przygoda, dodawanie różnych składników. Do takiej owsianki na przykład możemy dodać tarte jabłko, posypać cynamonem, dodać migdały albo w wersji bardziej lekkostrawnej płatki migdałowe. Do owsianki możemy też dodać nasiona chia, możemy to połączyć z bananem, malinami i na przykład dodać łyżeczkę masła orzechowego, sto procent na przykład orzechy arachidowe albo na przykład orzechy laskowe. Do takiej owsianki z powodzeniem możemy też dodać inne owoce. Może być to na przykład kiwi w połączeniu z orzechami brazylijskimi.
Inny sposób na podanie płatków owsianych to generalnie włożenie takich płatków, no optymalnie byłoby też dodać do nich otręby owsiane i zalanie gorącą wodą, odczekanie kilka minut, aż sobie napęcznieją i do takiego, do takiego posiłku możemy sobie dodać też odrobinę skyru, jogurtu naturalnego. W wersji bezmlecznej może być to też jogurt kokosowy. I tak jak wcześniej dodawaliśmy do owsianki połączenie owoców z ziarnami, pestkami i orzechami, podobna sytuacja tutaj także może mieć miejsce. Jeżeli szybko wychodzimy z domu i chcielibyśmy spożyć na szybko śniadanie z płatkami owsianymi, to równie dobrze możemy sobie przygotować koktajl z płatków owsianych. I w tym celu należy połączyć kilka składników. Mianowicie oczywiście płatki owsiane i tutaj w zależności od tego, jaką mamy kalorykę i jakim jesteśmy osobami, ponieważ u kobiet będą to bardziej wartości trzydzieści do pięćdziesięciu gramów płatków owsianych, u mężczyzn nawet może być to siedemdziesiąt do stu gramów takich płatków owsianych. W zależności od tego dodajemy część płynną w adekwatnej ilości, tak żeby koktajl nie był zbyt gęsty. Można tutaj dodać na przykład mleko, napój roślinny, kefir, jogurt naturalny i żeby wydobyć też taką słodycz z porannego koktajlu, można dodać połówkę banana, można dodać pół szklanki truskawek i w zależności od upodobań możemy jeszcze urozmaicić taki koktajl różnymi ziarnami i pestkami. Mogą być to nasiona lnu, mogą być to też na przykład pestki dyni. Pamiętajmy też, że owies, płatki owsiane mogą idealnie realizować się jako na przykład mąka i możemy przygotować owocowy na przykład omlet na bazie płatków owsianych. Wystarczy zmiksować w blenderze płatki owsiane, dodać jajko, można dodać kawałek banana, wszystko dokładnie jeszcze raz zmiksować i smażyć z dwóch stron na lekko, na przykład skropionej oliwą z oliwek patelni. Idealnie taki omlet można podawać w obecności na przykład jogurtu naturalnego, skyru, z dodatkiem znowuż owoców, ziaren, pestek. To już w zależności od naszych indywidualnych upodobań. Mogą się Państwo zastanawiać, czy faktycznie, żeby mieć korzyści z tego owsa, to powinniśmy codziennie spożywać sto gramów, dziesięć łyżek. Nie, wcale taka ilość nie jest konieczna do wykazywania efektu prozdrowotnego, ponieważ badacze udokumentowali, że nawet jedzenie dwudziestu do dwudziestu pięciu gramów dziennie, em, owsa, nawet płatków owsianych, ale tych o dużej masie cząsteczkowej, czyli nieprzetworzonych, wpływa korzystnie na parametry metaboliczne, na nasze serce, lipidogram. Tak więc to tutaj też jest ważna przesłanka dla osób, które, mm, no myślą, że im więcej, tym lepiej. Niekoniecznie. Spokojnie taka ilość dwadzieścia trzydzieści gramów wystarczy. Oczywiście u osób, które mają większe zapotrzebowanie kaloryczne, to też adekwatnie możemy te ilości zwiększać. Podsumowując, jak widzimy, regularne spożycie płatków owsianych może być dla nas bardzo korzystne. Nie tylko wpływa korzystnie na naszą mikrobiotę, odporność, układ sercowo-naczyniowy, ale też wykazuje duże walory prozdrowotne, antyoksydacyjne, przeciwzapalne. Z chęcią chciałabym, y, zaproponować Państwu wykorzystanie takich płatków w codziennym jadłospisie. Jeżeli podobał się Państwu dzisiejszy odcinek, to zachęcam do pozostawienia kciuka w górę i do zasubskrybowania kanału, a ja już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek.